Jesteśmy w trakcie rajdu poświęconego upamiętnieniu 40. rocznicy wypadków w kopalni Wujek. Na terenie gminy Rakoniewice jest grób Zenona Zająca, jednego z górników, który poległ 16 grudnia 40 lat temu. Wpadliśmy na taki pomysł, żeby w sposób szczególny upamiętnić tą rocznicę i chcieliśmy także oddać hołd wszystkim górnikom, którzy polegli w tym dniu.
Dlaczego pani się wybrała w ten rajd?
Ponieważ idea jest słuszna i uważam, że należy pamięć pielęgnować. I trzeba wszystkim mówić o tym, co się wydarzyło 40 lat temu na kopalni Wujek, aby przestrzec przed złem, które nas otacza.
Byłem w 1981 roku jako młody chłopak. Wprawdzie ja tego nie do końca wtedy rozumiałem, tak jak to rozumieli górnicy. Ja jestem tą grupą, która gdzieś tam wychowywała się na czterech pancernych i nagle zobaczyłem czołgi pod domem, wojsko i ten cały zgiełk, no to powiedzmy było dla mnie to coś wielkiego, natomiast no nie miałem świadomości, że jest to tak, że skończy się to tak tragicznie. Informacja o tym, że górnicy zginęli na zewnątrz kopalni, wypłynęła już kilka minut po wydarzeniach. Górnicy zginęli około godziny 12, natomiast kilka minut po godzinie 12 już była informacja na zewnątrz kopalni, że są ofiary śmiertelne. Poza tym było słychać strzały. Wprawdzie tych strzałów było bardzo dużo, bo były strzały z amunicją ślepą, były te strzały z wyrzutni, które wyrzucały gaz na teren kopalni. Natomiast o ofiarach śmiertelnych dowiedzieliśmy się stosunkowo szybko. Efekt był taki, że rzeczywiście na miejscu zginęło 6 górników, trzech kolejnych w kilka kolejnych dni zginęło. Natomiast dziesiątki górników było rannych, postrzelonych. Wielu z nich do dzisiaj boryka się ze skutkami tamtych tragicznych wydarzeń.
Trasa rajdu to jest ponad 350 km Rostarzewo-Katowice. Podzieliliśmy ją na 7 etapów. Teraz jesteśmy dzisiaj w trakcie rozpoczęcia trzeciego etapu Rawicz-Trzebnica. 2 października będziemy w Katowicach i tam będzie uroczyste złożenie kwiatów pod pomnikiem poległych górników.